Czy płaczesz, czy żygasz, czy jabłko przegryzasz, zaobserwuj nas, zapraszamy was.
Y, y, Babysity, teraz tak na poważnie.
Będziemy grać dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Nie pytajcie, jaką mamy sumę dni, bardzo dużo ogólnie. Dobra, chodź ze mną. <laughs> Ogólnie wydałam przypadkowo diamenty na jakieś niepotrzebne coś, ale dobra. Eee. E, pozwólcie, że będę jadła po drodze.
Czemu ja zawsze mam ten, y, ten mm, bekę z tego, że tam pisze dzieci pomogą.
Mam tak, pistolet laserowy. Dobra, sprintujemy. <laughs> Ja to od razu poszła po węgiel.
Nie no, bo to się opyla, że jakby y, zło, y, no daj tam. I uwaga, bum, bum, tik, tik, bum.
Cik, boom. Mam kowala, więc weźmiemy sobie drewie, w sensie... Chyba wilk mnie goni. Wilk mnie goni! Nie mogę tak pierwszego dnia umrzeć, czekaj. Nie, mega trudno mi się gra na tablecie, bo prawie nigdy nie gram na tablecie.
O,
Błagam, żeby dobry worek. Ej, mam dobry worek. Dobra, idziemy to dać wszystko do ogniska, żeby się powiększył chociaż na trzeci level, albo na czwarty nawet już może.
o, dobra. No jest, bo ja
Nice.
po drodze też znalazłam te, wiesz, te takie free węgle, co leżą sobie w random <laughs> miejscu.
Kocham free węgle. Nie będziesz głodny. Mam kolejny głód sok, mogę ci dać. Coś.
Kolejne to?
Głód sok, czyli dobra, dobra.
Mhm. Ale co jest jeszcze w opcji?
Najlepszy sposób to jest po prostu branie jak najwięcej węgla. Słyszałam jelenia, ale nie jest aktywny pierwszego dnia, więc nie mam czego się bać. A, kolejny wilk alfa! O, ogólnie uciekam przed nimi. Ja jestem kozak.
Ojeju, ale słodki ten, ale słodki króliczek.
O, kolejny węgiel. Kolejny węgiel. Sześć węgla już mam. A czemu mnie gonią? Czemu mnie goni tyle wilków alfa? Pierdzielajcie. O, przestały mnie gonić. O, bandaż. O, i przy okazji znalazłam dziecko.
O, mam.
Nie pytać. Zjem sobie surowe mięso, bo kocham surowe mięso. To dziecko. O, mam dwa te. Dwa, dwie skóry wilka. Mogę ci dać jedną.
O, to weź mi, weź mi, weź mi, proszę.
Wcale to nie tak, że mam tak mało życia, jak nie wiem. O, kolejny węgiel? Boże, jak dużo węgla. O, widzę kolejne dziecko. Czekaj, idę po nie. Mm, powinna być ta muzyczka taka, tego, tego auta takiego, co tak brzęczy, nie? Mm, mm.
Aha.
<laughs>
A no wiem, no wiem, wiem, u mnie też to słychać.
Mamy bardzo dużo węgla. Mamy raz, dwa, trzy, cztery,
Włócznia, która zjechała po y, ten, zjeżdżalni. Nice.
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć węgla. Dobra. Kurde.
dziesięć węgli?
Tak mało węgla. Tak mało zostało. Zostało siedemdziesiąt ileś. Dobra.
O, no to, to czekaj, to ja też mam węgiel jakiś po drodze.
Dobra, tutaj zostawię. Patrz! dziewięćdziesiąt! Dobra, dawaj, zbieramy drewno.
A no to zaraz ze mną pobijesz rekord.
Jest drugi dzień, ludzie. Ej, Boże, mój bebech widać. Bebech taty świnki. Poza tego.
Jaki?
<laughs> Możesz zobaczyć. No patrz. Skórzany korpus mam i mi widać bebech.
O jest.
Ja idę po dziecko. Bre- idź ode mnie, ty przeklęty wilku. Alfa. Zabijanie nie jest cool. Dobra, chodźcie mi tu. Się one stoją na sobie, ale dobra. O! Szach moja skóra wilka alfa. Dwa wilki alfa mnie gonią.
Odgłosy demona.
<laughs> No wiem. Boże, ludzie, ja bym umarła na czwartym dniu, to się nie godzi. Siema.
O, mamy matching ogólnie.
Dobra, mamy dwie gazoliny ogólnie. O, pięćdziesiąty pierwszy level. O, dużo węgla. A, dużo węgla. Dobra, idę tam zaraz. W ogóle ponoć polecają ludzie tą rangę kucharza. Tylko tego innego kucharza. Gdzie tam masz różne, wiesz, te ulotki. Ja właśnie będę chciała to kupić, ale dopiero po tam innym. Zgubił się. Smuteczek. Naprawdę? Obok mnie leżał Rajf? A wydropił, dro, wydropiło mi w skrzynce Rajfa. Dzięki wielkie. Ale też ci nie jest. <gasps> Pole obrony. Fajnie. O, bandaż. Też fajnie.
Ty, ty jesteś naprawdę na drugim końcu.
No tak, a co? O ty, o ty, szczurze. W ogóle ja raz miałam świetną siekierę, nie mając, y, nie mając dobrej siekiery. Czyli najpierw miałam słabą siekierę i wydropiło mi świetną siekierę. Aha. Aha.
No nie. Dobra, szybko, szybko, szybko.
Mutant. Kurde, muszę go zaatakować.
No nie, bo ja sama będę.
Dobra, już idę. Goni mnie jeleń! Obok ciebie już, no. Przepraszam. Świt. Świt, świt, co jest? Co znaczy świt? Świt, co znaczy świt?
Jakby zaraz będzie rano.
Nie ma, ej, zaraz będzie świt. Okej, zaraz będzie świt.
Bo my nawet nie mamy upgrade'owanego tego rzemiosła. Koń.
Życie tam obojów.
Ogółem to pada, jakby ktoś nie zauważył, ale nie zauważył. On mnie z kilometra zobaczył!
Jestem głodna.
<laughs> O, spoko. Ja też zaraz będę. Ale na szczęście widzę obok siebie niedźwiedzia.
Zabiję sobie wilka alfa, bo nie mam nic innego lepszego w życiu. A ten wilk alfa jedyne co mi dał, to mięso.
Jezu, na farmie tu chodzi wilk alfa, trzeba go zabić. Chodź tutaj. Nawet, nawet go nie, nawet on mnie nie dotknął nawet. Jezu, dobra, raz, o, zjemy sobie. Głodna jestem. O, widzę kolejne dziecko, idę.
Aha.
O nie, noc się zb... Dobra. Siema, już jestem. Patrz co mam.
O Jezus Maria.
Dobra, dawać tego olibale. Uuu, dawać to wszystko. <gasps> Dawaj, zbieraj drewno. Baby machine? Jest! Uuu, ale sigmy. Dobra, dawać tego miśka. Jest! O, moja! Skóra tego.
E, niedźwiedzia?
No. O, diament. No fajnie. It's a diamond in the sky. No znowu? Przed, przed chwilą co by... Przed, przed chwilą co się zaczął rano, no.
Mapa wygląda jak jakaś ręka.
<laughs> Pokaż.
I stworek, który ma otwartą paszczę.
Yoshi! Jeśli wiesz w ogóle, jak wygląda Yoshi, ale jeszcze taki mały zielony stworek, który mówi Yoshi!
Nie wiem.
Patrz co mam. O, dziecko. Dziecko się znalazło, ale dobra.
A lepiej pa co ja mam.
Wow, <laughs> ale lepiej patrz co ja mam.
Chwila. Bombastic, bombastic, bombastic i jeden mam w inwentory.
Chodzi ten handlarz z furami.
Dobra, daj mi coś koło łóżka, nie wiem, na odwal.
Idzie ten handlarz z furami cały?
Kurasami.
Ze mną zaraz iść do zamku.
Nie, do zamku nie szło.
No to nie masz skrzynki, proszę cię bardzo. Akra... Abracadabra.
Ale twój angielski no.
<laughs> Wiem.
O! S, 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 dobra. Tylko tutaj jest tak ciemno, jak nie wiem.